Ten,
Przechwycenie nogi doskonałe i od razu pójście po obalenie i zanotował sukces Robert Ruchała.
nine,
No proszę, to był właśnie cały Musajew. Sklejenie, od razu wycięcie rywala.
eight,
Świetnie.
O i dwa mocne ciosy Juszkiewicz i na deskach Karolina Owczarz. Hammerfisty.
Ależ to była akcja i w tej chwili dobicie chyba bezbronnej już rywalki. Ciągle próbuje się bronić łokciami. Sylwia Juszkiewicz atakuje Karolinę Owczarz. Sędzia przypatruje się temu, za chwilę to może być koniec.
seven,
Tańczył do jego muzyki w klatce.
Latające kolano i trafiony Rutek! Page zrobił to, co Masvidal w swoim pojedynku z Benem Askrenem.
Ale chyba szybciej.
I wysokie kopnięcie, chwieje się Rutek. O i Filip Page, to byłoby naprawdę ogromne zaskoczenie, jak rozpoczął ten pojedynek.
six,
Będzie czekał na wyrok, który funduje mu właśnie Cezary Kęsik. Koniec walki. Bardzo dobra reakcja sędziego.
I teraz jest pytanie, dlaczego to nie zako- zostało zakończone te kilkanaście sekund wcześniej?
five,
Całkiem nieźle kontroluje ten pojedynek Francuz z Paryża. Tych ciosów jest coraz więcej. Kto wie, czy Tomasz Bronder tak już w tej chwili kończy ten pojedynek. A zatem niepokonany Adam Tomasik będzie miał pierwszą porażkę w karierze.
four,
Tą lawiną ciosów z góry Jason Ratcliffe, Alberta Odzimkowskiego. Piekielny łokieć doszedł, a teraz dochodzą te ciosy prawą ręką. Jeszcze pyta się sędzia, ale już teraz nie musi. Jason Ratcliffe wygrywa z Albertem Odzimkowskim już w pierwszej rundzie.
three,
Trzeba dociągnąć, trzeba się wesprzeć, jeszcze tak jest i robi to, próbując znaleźć sobie dogodną pozycję ku temu Esewicz. Proszę zobaczyć, ile on siły wkłada w tę technikę. Koniec! Trójkąt tylko odwrotny! Mistrza! Sebastiana!
I jak on powiedział, że on nie jest utalentowany.
two,
Oczywiście Ousmane Dia do takich kopnięć przyzwyczajony nie jest. I już jest po walce. Bombardier został zbombardowany przez Mariusza Pudzianowskiego.
one.
Tak te akcje w wykonaniu Pejcza zaczynają być czytelne, ale dalej bardzo groźne!
O Jezu!
High kick Rutka!
Zapaśnik, który wygrywa swoją walkę właśnie w ten sposób.
Nieprawdopodobne! Nieprawdopodobne Co ten chłopak potrafi wyczyniać w klatce? Panie i panowie, Daniel Rutkowski!
Walka z nim dla mnie byłoby przede wszystkim wielki zaszczyt. Chcę walczyć z najlepszymi.
Everybody knows who is the next. Mamed Khalidov? Everybody knows. Everybody knows.
To jest prawdziwy sportowiec, prawdziwy mistrz. To jest już naturalne w tej chwili.
He is also for me a legend, and uh, it will be pleasure to write some history, write some history. He is like a cat, you know, he can take your leg, he can punch you. It's a big challenge for me.
Prosić on nie musi, bo on jest mistrzem i bardziej może ja powinienem go prosić o tą walkę. Dla mnie będzie wielki zaszczyt, jak z nim skrzyżuję rękawice w klatce.
I'm dangerous everywhere. I believe in myself. I wanna challenge with the best guys, best guys.
Roberto Soldić!
K S W sixty-five. sixty-five.